Państwa poinformować o fakcie, że Stowarzyszenie Niezależni dla Powiatu utworzyły, utworzyli komitet wyborczy, który został zarejestrowany jako jeden z pierwszych komitetów wyborczych w, w Poznaniu. Dlatego, dlatego pierwszy, bo mamy szacunek do wyborców, mamy szacunek do tego, do zaufania, jakie nas obdarzyli. Komitet Wyborczy Wyborców Niezależni dla Powiatu skupi wokół siebie osoby o różnych zainteresowaniach, o różnych spostrzeżeniu na świat, o różnych możliwościach prowadzenia działalności samorządowej. Jednej zało- jednym z założeń naszego komitetu jest to, ażeby samorząd był apolityczny. Dążymy do tego, żeby w samorządzie by, byli ludzie, a nie partie polityczne. Dlatego też idziemy do wyborów jako stowarzyszenie, dla których najważniejsi są ludzie i mieszkańcy powiatu, a nie przynależność partyjna.
piętnaście lat temu powstało Stowarzyszenie Niezależni dla Powiatu na kanwie niezadowolenia z działalności partii politycznych w gminach, w powiatach w powiecie poznańskim. Zostało zarejestrowane w K R S-ie. Od dwunastu lat wystawiamy kandydatów do Rady Powiatu. Wystartowaliśmy, startowaliśmy już trzykrotnie do wyborów. W dwa tysiące drugim roku uzyskując dziewięć procent poparcia, w dwa tysiące szóstym uzyskując czternaście, czternaście procent, a w dwa tysiące dziesiątym około dziewiętnaście procent poparcia. Chcemy przedstawić wyborcom powiatu poznańskiego możliwość, aby nie, nie musiały, nie musieli obywatele, mieszkańcy naszego powiatu wybierać między jedną a drugą partią. Jest również stowarzyszenie, jest Komitet Wyborczy Wyborców, który w swoich szeregach nie ma żadnego członka partii. Żadnego członka partii.
Państwo, gdy tylko pan prezydent zaczął tworzyć komitet o podobnych założeniach do naszego, natychmiast włączyliśmy się w te działania. Teraz Wielkopolska, czyli komitet, który założył pan prezydent Grobelny, jest w pewien sposób zbliżony do naszych działań. Niezależni dla Powiatu, tak jak tutaj koledzy wspomnieli, opierają swoją działalność na założeniu, że nie trzeba być działaczem partyjnym, żeby działać na rzecz samorządów, na rzecz naszego otoczenia, na rzecz powiatu i gmin powiatu poznańskiego.
Wierzymy w to, że komitety tego typu odnajdą swoje miejsce na scenie politycznej, zarówno powiatowej, jak i wojewódzkiej. I też jakby w oparciu o to porozumienie, o tą współpracę chcemy budować nasze założenia programowe.
Czy możemy poznać kandydatów, jacy startują do powiatu?
Kandydaci będą w, na następnej konferencji prasowej, tutaj już y, będzie cały, cały, cały nasz tutaj y, sztab tutaj kandydatów, którzy będą pokazani Państwu. Na chwilę obecną jest, domykamy całkowicie listy i te listy będą w tym tygodniu zamknięte. Pragnę zaznaczyć, że my jesteśmy trochę inaczej niż partie polityczne, gdyż nasza cała kampania opiera się na ludziach, na kandydatach, na ich rodzinach. Nie mamy żadnych struktur młodzieżowych, nie mamy żadnych struktur, y, które nam y, będą tutaj świadczyć pomoc. My idziemy do wyborów jako my mieszkańcy. Mieszkańcy nie, niezależni, mieszkańcy, którzy chcą w powiecie mieć swoją reprezentację. Dlatego naszym założeniem jest y, po pierwsze zachęcić mieszkańców powiatu poznańskiego do pójścia na wybory i zachęcić do tego, żeby, żeby głosowali na nazwiska, na ludzi, którzy, którzy będą reprezentować tutaj ich interesy w powiecie, a nie na y, przynależność partyjną.